Dziś dla Was bajeczka Trzy małe świnki z książeczki Bajki naszego dzieciństwa. Dawno temu żyła sobie świnka, która miała troje dzieci. Trzy urocze prosiaczki. Kiedy prosiaczki podrosły, mama powiedziała im, że są już dostatecznie duże, by opuścić rodzinny dom i wybudować własne chatki. Pierwsza świnka spotkała człowieka, który niósł wiązkę słomy. Pomyślała, że domek ze słomy będzie jej doskonale służył. Kupiła słomę i w okamgnieniu zbudowała sobie słomiany domek. Chatka wyglądała bardzo ładnie, lecz nie była zbyt wytrzymała. Pewnego dnia obok słomianego domku przechodził wygłodniały wilk i zobaczył przez okno świnkę, która właśnie siedziała przy stole i popijała herbatę. Jaka ładna świnka, pomyślał wilk. Idealnie zaspokoi mój głód. Zapukał więc do drzwi domku. Mała świnko, mała świnko, wpuść mnie do środka, powiedział wilk. Nigdy, przenigdy cię nie wpuszczę, odpowiedziała wystraszona świnka. Jeśli mnie nie wpuścisz, zaraz dmuchnę, chuchnę i zdmuchnę twój domek z powierzchni, zawył wilk. I tak też zrobił. Dmuchał i chuchał, aż w końcu zdmuchnął domek ze słomy. Następnie skoczył w stronę przerażonego prosiaczka i od razu go pożarł. Tymczasem drugi prosiaczek spotkał człowieka, który niósł pęk patyków. Właśnie takich patyków potrzebuję do budowy mojego domku, pomyślała świnka. Kupiła więc je i po kilku godzinach ciężkiej pracy chatka była gotowa. Domek wyglądał uroczo, ale nie był zbyt wytrzymały. Wkrótce obok chatki z patyków przechodził wilk i przez okno zauważył świnkę, która właśnie zajadała się ciastem. Kolejna świnka, ucieszył się wilk. To chyba mój szczęśliwy tydzień. Zapukał do drzwi domku. Mała świnko, mała świnko, wpuść mnie do środka, powiedział wilk. Nigdy, przenigdy cię nie wpuszczę, odpowiedziała wystraszona świnka. Jeśli mnie nie wpuścisz, zaraz dmuchnę, chuchnę i zdmuchnę twój domek z powierzchni, zawył wilk. I tak też zrobił. Dmuchał i chuchał, aż w końcu zdmuchnął domek z patyków. Następnie dał susa w stronę przerażonego prosiaczka i połknął go. Dwie świnki w ciągu jednego tygodnia, pomyślał wilk, oblizując się ze smakiem. Życie jest piękne.
Trzecia świnka również spotkała na swojej drodze człowieka. Ten z kolei niósł cegły. Z tych cegieł zbuduję sobie wytrzymały dom, postanowiła świnka i kupiła cegły. Wkrótce wprowadziła się do wybudowanego przez siebie domku z cegieł. Domek wyglądał bardzo ładnie i był bardzo wytrzymały. Pewnego dnia nieopodal domku przechodził wilk i ujrzał przez okno świnkę, która właśnie jadła szarlotkę. I jeszcze jedna świnka, ucieszył się wilk. Hurra! Zapukał do drzwi. Mała świnko, mała świnko, wpuść mnie do środka, powiedział wilk. Nigdy, przenigdy cię nie wpuszczę, powiedziała świnka, która w ogóle nie wystraszyła się i dalej spokojnie delektowała się ciastem. Jeśli mnie nie wpuścisz, zaraz dmuchnę i chuchnę i zdmuchnę twój domek z powierzchni, zawył wilk. I tak też próbował uczynić. Dmuchał i chuchał, aby zdmuchnąć domek, ale ten ani drgnął. Wtedy postanowił, że podstępem wywabi świnkę z domu. Mała świnko, zawołał wilk. Na pobliskim polu rosną piękne rzodkiewki. Może wybierzemy się tam razem jutro rano i nazbieramy trochę? Świetny pomysł, odparła świnka. Czekaj tam na mnie jutro o 7 rano. Jednak świnka była znacznie sprytniejsza niż wilk. Wybrała się na pole o 6 rano i nazbierała dla siebie mnóstwo rzodkiewek. Kiedy wilk przybył na miejsce o 7, świnka już z powrotem bezpiecznie siedziała w domku. Wilk rozzłościł się nie na żarty, lecz miał w zanadrzu jeszcze jeden wybieg. Mała świnko, zawołał, w sadzie przy drodze rosną piękne, dojrzałe jabłka, które tylko czekają, aby ktoś je zerwał. Może wybierzemy się tam razem po południu i nazbieramy trochę? Świetny pomysł, odparła świnka. Czekaj tam na mnie po obiedzie. Jednak gdy wilk dotarł do sadu, świnka już siedziała wysoko na jabłoni. Kiedy zobaczyła wilka, rzuciła jabłkiem najdalej jak potrafiła. Wilk pobiegł za owocem. W tym czasie świnka szybko zeszła z drzewa i prędko pognała do domku. Kiedy wilk zorientował się, że mała świnka po raz kolejny go przechytrzyła, wpadł w złość. Rozgniewany pobiegł do domku świnki, wdrapał się na dach i zaczął schodzić do komina. Jednak sprytny prosiaczek w tym czasie zdążył napalić w kominku i ustawił na ogniu wielki garnek z wrzątkiem. Wilk spadł w dół komina i wleciał prosto do gotującej się wody.
Mała świnka szybko przykryła garnek pokrywką. Tego dnia zjadła na kolację pyszną pieczeń z wilka z rzodkiewkami z pobliskiego pola, a na deser soczyste jabłko z niedalekiego sadu. Czyż nie była to najsprytniejsza świnka, o jakiej słyszeliście?